Siemanko widzowie, chciałem wam taką informację przekazać. Nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale sprzedałem <coughs> tę czwórkę. <coughs> Sprzedałem naszą tę czwóreczkę i kupiłem coś podobnego. A zresztą zobaczcie sami. Kupiłem też Volkswagena, troszeczkę nowszego. Ale dużo nie dałem. Dużo nie dałem, tysiąc sześćset złotych.
Oczekiwanie na połączenie. Wyłącz urządzenie, jeśli nie chcesz z niego korzystać.
No była okazja, tysiąc sześćset złotych. Wzięliśmy to z Beatą na raty. No mniej jest miejsca, mniej, no bo to jest sedan. No ale Beata miała możliwość wzięcia kredyt. No to, no to wzięliśmy na trzy lata. tysiąc sześćset złotych na trzy lata to tam i tak spora rata wyszła, ale... Aj.
Tato, obudź się!
Tato, obudź się, to był tylko zły sen.
Boże, jaki miałem koszmar. To był tylko sen. Jest moja kochana. O Boże. Nigdy cię nie sprzedam. Tato, a co on tu robi? A czym on, czym on przyjechał?
Przywiozłem ci nowe auto, tę czwóreczkę sprzedasz i masz Passacika nowego.
Jak nowe auto?
No nowe, z dwa tysiące dwudziestego roku.
Jak, ale jak, jak mam tę czwórkę sprzedać?
No sprzedasz i masz...
Po co mi to kupiłeś?
Jak po co?